List do Galatów lub Galacjan, czwarty rozdział, wersety dziewięć i dziesięć. Kolejne wersety, które rzekomo świadczą o tym, że Paweł krytykuje w tym wypadku Galatów, że wracają do prawa mojżeszowego, które przecież jest już nieaktualne, nie? Przeczytajmy te dwa wersety. Ale teraz, gdy poznaliście Boga, a raczej gdy zostaliście przez Boga poznani, jakże możecie ponownie wracać do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie chcecie służyć? Zachowujecie dni i miesiące, pory i lata. Moi drodzy, trzeba zrozumieć kontekst, to jest kluczowe. Przeczytajmy werset ósmy. Wprawdzie dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury nie są bogami. Paweł nie gani Galatów, bo chcą wrócić do prawa i do szabatu, jak niektórzy insynuują. Oni byli poganami, którzy, jak mówi werset ósmy, nie znali Boga, nie znali prawdziwego Boga i służyli innym bogom, którzy z natury nie są bogami. Oni wywodzili się z kultury politeistycznej i każde z bóstw miało swój dzień, miało swoje święta, dlatego mowa jest tutaj o dniach, miesiącach i latach i porach. Paweł mówi im, że właśnie wyszli z duchowego niewolnictwa, z kultów, z tradycji poświęconych różnym bóstwom i teraz słuchają Żydów, bo chodzi tutaj o Żydów faryzejskich, którzy osaczali uczniów Pawła, wmawiając im, że, że to wyłącznie oni znają sposób na zbawienie, czyli znowu wpadali w szpony tradycji ludzkich. Także podsumowując, w liście do Galatów Paweł zwraca się do pogan, nie do Żydów. Więc jak poganie mogli wrócić do czegoś, czego nigdy nie znali? Jak widzicie, wszystko trzeba czytać w kontekście i uważnie. Pozdrawiam.